Byłem tam w Finlandii owego dnia, a ten mały chłopczyk tam leżał. Leżał tam martwy. Był martwy już pół godziny. Ja zacząłem odchodzić, jakby ktoś położył na mnie swoje ręce. Odwróciłem się, pomyślałem, co to było? I spojrzałem znowu. Pomyślałem sobie, czekaj chwileczkę. Zajrzałem na tylną kartkę do notatek Biblii. Było tam napisane: i stanie się, że mały chłopiec, około dziewięcioletni, on zostanie zabity przez samochód. Kości w jego ciele będą połamane. Popatrzyłem i pomyślałem, o Boże. Powiedziałem, stójcie wszyscy cicho. Był tam również burmistrz miasta. Powiedziałem, jeśli ten chłopiec nie stanie na swoich nogach w ciągu dwóch minut, możecie mnie wypędzić i wygnać z Finlandii. Lecz jeśli on powstanie, powinniście oddać wasze życie Chrystusowi. Oni stali cicho. Powiedziałem, śmierci, nie możesz go już dłużej trzymać. Bóg przemówił. Odejdź stąd, oddaj go z powrotem. I ten mały chłopiec powstał i rozglądał się wokoło od tak. Ludzie zaczęli mdleć. Tam to jest, napisane wprost tam, a podpisał to burmistrz miasta oraz publiczny notariusz. Oto jest Jezus Chrystus, ten sam wczoraj, dziś i na wieki.
Szczęściem napełnił mnie Bożego Orła krzyk.
Audycja radiowa Boży Głos w czasach ostatecznych.
Przeczytajmy fragment ze słowa z Księgi Izajasza z szóstego rozdziału od jeden do ośmiu. W roku śmierci króla Uzjasza widziałem Pana siedzącego na tronie wysokim i wyniosłym, a kraj jego szaty wypełniał świątynię. Jego orszak stanowiły serafy, z których każdy miał po sześć skrzydeł. Dwoma zakrywał swoją twarz, dwoma zakrywał swoje nogi i na dwóch latał. I wołał jeden do drugiego: Święty, święty, święty jest Pan zastępów. Pełna jest cała ziemia chwały Jego. I zatrzęsły się progi w posadach od tego potężnego głosu, a przybytek napełnił się dymem. I rzekłem: biada mi, zginąłem, bo jestem człowiekiem nieczystych warg i mieszkam pośród ludu nieczystych warg, gdyż moje oczy widziały Króla, Pana zastępów. Wtedy przyleciał do mnie jeden z serafów, mając w ręku rozżarzony węgielek, który szczypcami wziął z ołtarza i dotknął moich ust i rzekł: oto dotknęło to twoich warg i usunięta jest twoja wina, a twój grzech odpuszczony. Potem usłyszałem głos Pana, który rzekł: kogo poślę i kto tam pójdzie? Wtedy odpowiedziałem: oto jestem, poślij mnie.
Audycja radiowa Boży Głos w czasach ostatecznych.
Otóż chciałbym zaczerpnąć z tego temat. Wpływ. Wiecie, to jest coś, co czynimy. Przez to, co czynimy, wpływamy na kogoś innego. Przez sposób, w jaki się zachowujemy, sposób naszego rozmawiania, przez sposób postępowania w naszym życiu. Tak więc przez wszystko, co czynimy, wywieramy wpływ na kogoś innego. A więc wiecie, wielu ludzi nie chce chodzić do kościoła. Oni mówią, cóż, Kościół wywarł na nich złe wrażenie. Oni po prostu wyrobili sobie niewłaściwe wyobrażenie o tym, ale powiem wam, co oni robią. Oni będą obserwować życie ludzi chodzących do kościoła. Jak postępują. Sądzę, że to był Paweł, który powiedział: jesteśmy pisanymi listami, czytanymi przez wszystkich ludzi. Wtedy, kiedy idziesz ulicą, kiedy jesteś w swojej pracy, obojętnie gdzie się znajdujesz, ktoś cię obserwuje. A zwłaszcza wtedy, kiedy przyznałeś się i powiedziałeś, że jesteś chrześcijaninem, wtedy oni będą cię szczególnie obserwować. A to wywiera wpływ na tych ludzi, którzy znajdują się wokół ciebie. I powinniśmy zwracać uwagę na to, co czynimy, ponieważ jeśli wytwarzamy niewłaściwy wpływ, wówczas przyniesiemy hańbę niezupełnie sami sobie, ale temu, na co powołaliśmy się jako chrześcijanie. Przyniesiemy ją Chrystusowi. A nikt z was, gdybyśmy się zastanowili, nigdy nie chciałby przynieść hańby Chrystusowi. Jednak niewłaściwe postępowanie w niestosownej chwili na pewno spowoduje niewłaściwą refleksję u osoby, która was obserwuje. Każdy jest obserwowany, kiedy wyzna, że jest chrześcijaninem. Otóż ten temat, o którym dzisiaj mówię, wpływ, jeśli chcecie przeczytać coś o tym, znajdziecie to w drugiej Kronik w dwudziestym szóstym rozdziale. Chodzi o życie króla Uzjasza. A więc król Uzjasz był pasterzem. On był młodym chłopcem, synem królewskim, który lubił przebywać na wolnej przestrzeni. On miłował las i był pasterzem. On również kochał winnice, lubił patrzeć, jak te rośliny rosną. Ten młody chłopak był przyprowadzony pod naprawdę właściwy wpływ. Jego ojciec, Amasjasz, w swoich dawnych czasach był wielkim człowiekiem. On upadł trochę, bo ustanowił obcych bogów z innych krajów i za to Pan Bóg zabrał go z tej ziemi. Jednak ten młody chłopak był pod właściwym wpływem, ponieważ jego matka była córką z Jeruzalemu. Jego tato był wierzącym, a więc to jest właściwy sposób, jak przyprowadzić dziecko na drogę, po której powinno iść. A wiecie co? Wasze dzieci są jednymi z głównych obserwatorów, którzy się wam przyglądają. One obserwują, co robicie i obojętnie co czynicie, one będą was naśladować, ponieważ jesteście ustanowieni, aby być dla nich przykładem w tym, co czynicie.
To przypomina mi opowieść, którą pewnego razu przeczytałem. Pewien mężczyzna po Wigilii Bożego Narodzenia wyszedł, aby rozdać prezenty w sąsiedztwie swoim kolegom i sąsiadom. I och, na każdym miejscu pił. On poszedł do następnego domu i pił. Za jakiś czas rozdał wszystkie swoje prezenty, a kiedy wracał z tymi, które otrzymał, pomyślał, że pójdzie na skróty przez park. Spadło wtedy około piętnastu centymetrów śniegu. I on wziął się w garść, lecz nie potrafił iść prosto. Szedł więc zygzakiem, ponieważ był pod wpływem tych drinków. Wracając, zauważył idącego za nim jego małego siedmioletniego chłopca, który nie mógł za nim nadążyć, ponieważ on robił długie kroki, przewracając się i idąc zygzakiem. Więc poczekał, aż ten chłopak podszedł do niego i zapytał go: dlaczego idziesz w ten sposób, synu? On odparł: tatusiu, staram się iść twoim śladem. To jest więcej niż tylko przykład, ponieważ to jest prawda, że pozostawiasz ślad dla twoich dzieci. A jeśli Amerykanie pozostawiają dzisiaj ślad przed naszymi dziećmi, paląc papierosy, pijąc alkohol i grając w karty i w kości w domu, to jakiego rodzaju ludzi będziemy mieć w generacji, która nadejdzie? To będzie grono ludzi chorych umysłowo. Cały świat jest właśnie teraz mniej więcej w tym stanie. Jeśli to pokolenie jest w takim stanie, co zatem przyniesie ta nadchodząca generacja, o ile będzie następna? Patrzcie, cała rasa ludzka, o ile będzie podążać tą drogą, po której idzie, sama się wyniszczy, ponieważ sami się zabijamy i zostawiamy przykład innym. Nawet dzisiejsi chrześcijanie, którzy nazywają się chrześcijanami, palą i piją alkohol, oszukują i akceptują nieuczciwość. Nic dziwnego, że chrześcijaństwo w tym czasie jest w najbardziej upadłym stanie. Jest to z powodu wpływu, który ludzie z Kościoła wywierają na ludzi, którzy jeszcze nie przyjęli Chrystusa. Ludzie chcą podtrzymać swoje wyznanie, ale i żyć w sposób, jak im się podoba. Lecz to jest przyczyna, dla której Duch Święty jest tak niezbędny w dzisiejszym dniu, ponieważ On jest tym, który żyje przez ciebie. Nie prowadzisz życia sam z siebie. Potem, jak otrzymałeś Ducha Świętego, jest to Chrystus w tobie, a jeśli On nie ma pierwszeństwa w twoim życiu, wówczas po prostu pamiętaj, nie otrzymałeś Ducha Świętego, ponieważ jeśli On jest w tobie, On będzie żył swoim własnym życiem. Nie należysz więcej do samego siebie. Umarłeś, a twoje życie jest ukryte w Bogu przez Chrystusa i zapieczętowane Duchem Świętym, więc nie ma w tym żadnego miejsca dla ciebie samego, tego czym byłeś. A więc dowiadujemy się, że ten młody chłopiec miał dobrego, pobożnego rodzica i wykształcenie. Kiedy jego tatuś umarł, miał tylko szesnaście lat. Naród obrał go na króla i on objął panowanie, mając tylko szesnaście lat. Jeśli będziecie czytać jego życiorys, to dowiecie się, że on nie był pod wpływem polityki swojego kraju. Nie zabiegał o popularność. W Biblii jest powiedziane, on tęsknił za Bogiem.
Idźcie i oznajmijcie, co słyszycie i widzicie. Ślepi odzyskują wzrok, chromi chodzą, trędowaci zostają oczyszczeni, głusi słyszą, umarli są wskrzeszani, a ubogim opowiadana jest Ewangelia.
Audycja radiowa Boży Głos w czasach ostatecznych.
Więc to jest to, co uczyniło go tak wielkim przykładem dla tego młodego proroka Izajasza. Prorok Izajasz żył w czasach panowania króla Uzjasza i obaj, prorok i król, byli młodzieńcami, byli także dobrymi kolegami. Izajasz pozostał w pałacu i oparł się o ramię króla. Wywierany wpływ przez tego młodego chłopaka na Izajasza. On stał się dla Izajasza idolem, ponieważ on nie był stronniczy wobec ludzi, nigdy nie dał się niczym zachwiać w jedną czy w drugą stronę. On był zdecydowany służyć Bogu, służyć wyłącznie Bogu. To jest właściwa osoba, z której można wziąć przykład. Dowiadujemy się, że on nigdy nie poszedł na kompromis z żadnym z pogańskich krajów, pogańskim światem. Gdy oni zobaczyli, jak sobie buduje tak wielkie królestwo, a Bóg jest z nim, błogosławiąc go. Bóg będzie błogosławić każdego człowieka, który będzie wierny Jego słowu. Cóż, widzimy, że Izajasz naprawdę lubił tego króla. Wówczas królestwo króla rozwinęło się. Sądzę, że on był drugim po Salomonie w swoim królestwie, ponieważ jego wpływy dotarły aż do Egiptu. Była to wielka pomoc dla Izajasza, tego młodego proroka, gdy zobaczył, że jakiś człowiek zajął stanowisko, aby stać wraz z Bogiem, nie patrząc na politykę lub coś innego. On miał zamiar stać niezachwianie po stronie Słowa Bożego. On naprawdę wywarł wpływ na proroka Izajasza. Jakże Bóg błogosławił tego młodego człowieka, który prawdziwie pozostawał w Słowie. Następnie znajdujemy, że ten król, ach, zrobił tak, jak robi wielu dzisiejszych chrześcijan. Tak długo jak pozostawał pokornym, Bóg go błogosławił. Jednak Biblia mówi nam tutaj, że kiedy doszedł do potęgi, kiedy miał wszystko zabezpieczone, wówczas zaczął wzbijać się w pychę, a wtedy znalazł się na drodze do zguby. Otóż tak właśnie się dzieje z dzisiejszymi kościołami. To zawsze miało miejsce, kiedy ludzie odczuli, że stali się samowystarczalni i nie czuli potrzeby modlić się więcej, nie czuli potrzeby oczekiwać na Boga, aby wypełnić swoją usługę. Kiedy mężczyzna albo kobieta, nieważne czy on jest biskupem albo kardynałem lub kimkolwiek mógłby być, kiedy zaczniesz odczuwać, że jesteś samowystarczalny, wtedy lepiej uważaj, bądź ostrożny. Bóg nie pozwoli, abyś prowadził się w ten sposób, gdyż On nie podzieli się z nikim swoją chwałą. To prawda, z nikim.
Ten król, pomimo tego, że był takim bogobojnym człowiekiem, on uważał, że jest samowystarczalny. On jakby uważał, że może poczuć się dumny, że on mógłby po prostu wziąć i zrobić cokolwiek zechce, a nikomu nie było wolno go nawet zapytać o to. Ale pamiętajcie, jesteśmy zawsze pod zwierzchnictwem Bożym. Bóg jest naszym Bogiem i stwierdzamy, że on wzbił się w pychę, wzbił się aż do tego stopnia, iż pomyślał, że skoro był błogosławiony przez Pana, może zająć miejsce kapłana, więc wziął kadzielnicę i zajął miejsce kapłana, opuścił swój posterunek. Nam nigdy nie wolno dostać się do takiego miejsca. Musimy zawsze pamiętać, że Bóg chce, abyśmy byli uniżeni. Droga do góry prowadzi w dół. Uniżając się, jesteś wywyższony, a jeśli sam się wywyższasz, będziesz poniżony. Widzimy tutaj tych kapłanów, którzy podbiegają i mówią mu: to nie jest twoje miejsce, nie wolno ci tego robić, ponieważ Bóg poświęcił konkretnych ludzi do tego. Och, co za nieszczęśliwa sprawa, kiedy człowiek stara się wskazać innemu człowiekowi, że jest w błędzie i udowadnia mu to na podstawie Słowa Bożego, mówiąc: jesteś w błędzie, a potem ten człowiek, ponieważ czuje, że może robić co tylko zechce, nie poddaje się Słowu i zaczyna się złościć. Czy zwróciliście uwagę na to, co się stało z Uzjaszem? Podczas kiedy się złościł, jego twarz pokrył trąd i kiedy kapłani to spostrzegli, wypchnęli go ze świątyni i on umarł jako trędowaty. To wspaniałe życie, które rozpoczęło się tak poprawnie, zakończyło się trądem i odrzuceniem. Musiał żyć sam w odseparowanym domu przez resztę swoich dni. Człowiek, który prowadził życie, na które kiedyś wpływ miał Bóg.
Szukaj nas w internecie w w w kropka radio kropka zapraszamy kropka p l.
Potem, kiedy Izajasz zobaczył, że jego wielki bohater upadł, ściągnął na siebie hańbę i umarł, odczuł, że wszystkie nadzieje przepadły. Więc pewnego dnia udał się do świątyni, aby porozmawiać o tym z Bogiem. I tam właśnie miała miejsce ta wizja, o której czytaliśmy. W świątyni zobaczył tego, na którego powinien był patrzeć przez cały ten czas. W świątyni widział wizji Boga siedzącego na wysokim tronie, a towarzyszył mu jego orszak. W tej wizji, którą oglądał, jego tron był potężny i wywyższony ponad wszelkie ziemskie królestwa. Kiedy był w tej wizji, mógł patrzeć na Boga i tylko na Niego. Cóż za zmiana i jakiż to musiało wywrzeć wpływ na tego młodego proroka, kiedy widział Boga i tych aniołów. Bóg jest święty. Myślcie o tym. Nawet aniołowie muszą przykrywać swoją twarz, by móc stać w Jego obecności. Dwoma skrzydłami zakrywały swoją twarz. Dlaczego? Zauważamy dzisiaj, że ludzie nie mają szacunku. Ludzie przyjdą do kościoła i robią sobie żarty, śmieją się, rozmawiają, żartują. Siedzą w miejscu, gdzie jest głoszona Ewangelia, bez żadnego szacunku. Brak szacunku. Wiecie, co to jest? Oni nie są świadomi Bożej obecności.
Patrzcie na tych żołnierzy, kiedy zawiązali chustką twarz naszego Pana Jezusa, wzięli kij i uderzyli go po głowie. Jeśli jesteś prorokiem, prorokuj teraz, powiedz nam, kto cię uderzył. Oni nie mogli odczuć żadnej mocy, ale ta niepozorna kobieta z wystarczającą wiarą, aby móc dotknąć się podołka jego szaty, jej pragnienie zostało zaspokojone. Patrzcie, musimy być świadomi Bożej obecności.
Audycja radiowa Boży Głos w czasach ostatecznych.
Przypominam sobie, gdy tamtego wieczora w Niemczech w Karlsruhe, kiedy na podwyższeniu znalazła się ta mała niemiecka dziewczynka o jasnej buzi, ubrana w sukienkę. Zobaczyłem, że zbliża się do krawędzi sceny, która była wyższa niż kondygnacja przeciętnego budynku. Wchodziło się na nią po schodach. Wyciągnąłem rękę i złapałem ją w ten sposób. Potem tłumacz zwrócił się do niej. Wypowiedziała coś niezrozumiałego. Chciałabym spotkać tego pana, który miał się za mnie pomodlić. Mała, ślepa dziewczynka. Tłumacz powiedział, ten pan właśnie cię złapał, bo inaczej spadłabyś ze sceny i zrobiłabyś sobie krzywdę. Wtedy ona objęła mnie w ten sposób i położyła swoją główkę na moim ramieniu. Pomyślałem, zupełnie jak moja córeczka Becky. Pogłaskałem ją, miała długi warkoczyk i pomyślałem, biedne maleństwo. Usłyszałem, jak płacze wtulona w moich objęciach, jak robią to dzieci. Podniosłem jej główkę, popatrzyłem na jej małą twarz. Jej oczy były zupełnie białe. Opierała się na moim ramieniu. A wtedy, dzięki Bożej łasce, zobaczyłem widzenie. Zobaczyłem tę małą dziewczynkę na rękach jej matki. Widziałem, jak lekarz popatrzył na nią i powiedział, że była ślepą od urodzenia. Jej mama była szczupłą, wysoką blondynką. W tym widzeniu zobaczyłem także jej ojca, który był niskim, mocno zbudowanym, ciemnowłosym mężczyzną. Zobaczyłem miejsce, gdzie byli i o czym mówiono. Jej mama siedziała gdzieś na widowni na tym zgromadzeniu. Ojciec także, gdzieś niżej wśród wielu tysięcy ludzi. Kiedy popatrzyłem z powrotem, powiedziałem, ja oczywiście nie mam żadnej mocy. Co to było? Była to atmosfera. Przyniosła to Boża chwała. Popatrzyłem i zobaczyłem w widzeniu tę dziewczynkę, jak chodzi z podniesionymi rękoma i wskazuje palcem na różne obiekty. Wiedziałem, że Bóg Niebieski żyje i panuje. Wtedy pomodliłem się o nią. Potem podniosłem ją, patrzyła na mnie swymi wytrzeszczonymi i błyszczącymi oczkami. Wypowiedziała coś niezrozumiałego. Wtedy tłumacz popatrzył na nią i powiedział do mnie, proszę pana, ona widzi. Powiedziałem, niech pan to przez chwilkę zachowa dla siebie. Co ona jeszcze mówi? Pyta się, czym są te rzeczy, które ogląda. To były światła. Jej mama była na tyle blisko, że to usłyszała. Pozostali ludzie także. Wtedy dziewczynka popatrzyła do góry i zaczęła głośno płakać. Ta niebiańska atmosfera wywarła wpływ na całą salę. Wszyscy znaleźli się pod wpływem nieba. Moc szatana została pokonana. Matka dziewczynki zaczęła krzyczeć i biec w kierunku sceny tak szybko, że pogubiła buty. Chwyciła swoje dziecko w objęcia, a wtedy dziewczynka powiedziała, czy ty jesteś moją mamą? Zobaczyła ją po raz pierwszy w życiu. O mamo, jaka ty jesteś piękna! Jesteś śliczna, mamo! Wpływ.
Boży Głos w czasach ostatecznych.
Musimy wywierać wpływ. Lecz zanim możemy wywierać wpływ, musimy rozpoznać Boga, musimy być oczyszczeni, musimy się upokorzyć, musimy samych siebie uniżyć i ciągle pamiętać, jak małymi jesteśmy. Jesteście zerem, ja jestem zerem i każdy z nas jest niczym, ale On jest wszystkim. Jesteś godzien chwały, o baranku Boży. To, czego potrzebujemy, to udać się do świątyni, podejść do Bożego ołtarza, zrobić ołtarz w naszym własnym sercu, gdzie możemy poddać się, a potem zobaczyć Pana Boga zastępów, zstępującego w dół w tych ostatecznych czasach, czyniącego to, co czynił, kiedy był tutaj po raz pierwszy. Wtedy to zrozumiecie i zawołacie: biada mi.
Jeżeli jesteś zainteresowany Słowem Bożym i chcesz otrzymywać bezpłatne materiały, napisz: Wydawnictwo Boży Głos, skrytka pocztowa osiemdziesiąt pięć, ulica Pocztowa czternaście, czterdzieści siedem czterysta Racibórz. Telefon siedemset trzydzieści sto dwa sto trzy. Szukaj nas w internecie w w w kropka radio kropka zapraszamy kropka p l.